STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Jakie nastroje Kowa przed tym pierwszym meczem z Górnikiem? Już nie możecie się doczekać tego spotkania, żeby wyjść i zagrać o punkty?
No, za 2 dni jest mecz, no i bardzo trudny mecz. Ten pierwszy mecz, jak zawsze, jest bardzo ważny i myślę, że ten mecz może wiele decydować. Jak, nie wiem, wygramy, to już zostawiamy Górnik za plecami. Myślę, że będzie łatwiej dla tam później.
Jak oceniasz formę waszą przed tym meczem? Po tym, co widzieliście, graliście w sparingach, jak się prezentowaliście na treningach?
No, sparingi tam w Turcji wyglądały bardzo dobrze. Ten ostatni tu w Kielcach to, nie wiem, bez takich 5-6 zawodników, którzy grają od początku, to było słabo, ale już to jest za nami i myślę, że jesteśmy bardzo przygotowani za ten mecz z Górnikiem.
Tacy podbudowani tą udaną końcówką jesieni, żeby równie dobrze i tak gdzieś pressingiem agresywnie grać w takim meczu jak z Górnikiem u siebie?
No, jak u siebie gramy, to musimy zawsze tak z pressingiem i, nie wiem, szukać tę bramkę i grać na wygranie meczu za 3 punkty, bo też wiemy, że mamy po tym meczu dwa wjazdowe mecze i będzie bardzo trudno.
Trenowaliście stałe fragmenty, no bo jednak Korona goli z rzutów rożnych nie strzela na przykład w ogóle.
No, nie strzela, no.
A wzrostu wam nie brakuje.
Trenowali... <laughs> No tak, ale trenowaliśmy, pracujemy nad tym i mam nadzieję, że to będzie bardzo lepiej w tej drugiej połowie sezonu.
A jak, Kowa, jeśli chodzi o twoją sytuację, jest pewne, że ty już zostaniesz na wiosnę w Koronie, czy ciągle jest nie wiadomo to?
No, zostałem tu, jestem z wami teraz i myślę, że najlepsza decyzja jest, że moja taka, że zostanę do końca kontraktu z Koronie. Jestem kapitanem tu i chcę pomagać zespołu, że tak się utrzyma w lidze, tak.
A to, co się dzieje w klubie, gdzieś taka nie do końca pewna przyszłość, jeśli chodzi o te sprawy finansowe, ma jakiś wpływ na drużynę, na to, co się dzieje w szatni, czy wy się od tym odcinacie?
No, odcinamy się tak. Gadam do chłopaki, że to nie ma z nami nic, że nasza praca jest na boisku i to musimy zrobić, nie wiem, zawsze na 100%, a to, co jest tam z boku, to zostawiamy tak.
Cieszysz się, że wraca do Korony Jacek Kiełb?
Oczywiście, że jest doświadczony zawodnik, jest w Kielcach i myślę, że nam bardzo pomagał w ostatku sezonu.
A pozostali nowi, czyli dwóch Anglików i Bojan?
Bojan też jest bardzo dobry zawodnik. Tych dwóch Anglików są, tak, ten jeden jest bardzo młody. Myślę, że w tym momencie teraz no, oni nam nie mogą pomóc, tak, że nie wiem, że zagra od razu i jest takich dobrych jakości, że nam pomaga do końca.
Tak, dobrze, że już to się zaczyna. Wszystko, całe zamieszanie i mam nadzieję, że aura nie zdąży nam pokrzyżować planów. Więc na pewno ten okres przygotowawczy był krótki, dosyć intensywny, ale wszyscy mamy jeden cel i w sobotę wychodzimy po to, żeby wygrać mecz.
Jesteście spokojni o swoją dyspozycję? No bo zawsze ten pierwszy mecz to jest taka gdzieś tam nie wiadomo, jak organizmy zareagują po tej zimie.
No, myślę, że tak. No, dobrze się przygotowaliśmy. Praca, myślę, która została nakreślona przez cały sztab trenerski, została w pełni wykonana przez zespół. No, jakieś tam drobne urazy też się przewijały, nadal parę takich spraw nas dotyka, więc pewnie ta jedenastka będzie troszeczkę zmieniona w stosunku do tego, co trener sobie pewnie zakładał na te pierwsze kolejki, no ale takie jest życie. Wiadomo, że rzadko jest tak, że wszystko jest zgodnie z planem, ale mam nadzieję, że ci, którzy biegną w sobotę na boisko, pokażą, że zasługują na to miejsce.
Wszystko wskazuje, że będziesz w środku pola biegł z Milanem Radinem. Gdzieś tam się dotarliście w trakcie tych sparingów, no bo ostatnie te tygodnie, miesiące, no to twoja gra z Gnjaticiem w środku.
No, mieliśmy troszeczkę czasu z Milanem w tych sparingach, żeby tego zrozumienia, myślę, w stosunku do siebie nawzajem nabrać i z każdą minutą na pewno coraz lepiej to wyglądało. Mamy też przez sztab nakreślone role, każdy wie mniej więcej, co ma na tym boisku robić i mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądało już też w rozgrywkach ligowych.
Górnik się wzmocnił, Górnik też jakby no, cel ma podobny, czyli utrzymanie w Ekstraklasie. Gdzieś mieliście okazję, nie wiem, obserwować sparingi, analizowaliście to, co jak grają, bo te sparingi w przeciwieństwie, nie wiem, na przykład do Korony, no to bardziej na plus, jeśli chodzi o liczbę zwycięstw do porażek.
No, oglądaliśmy, mieliśmy analizę przeciwnika, wiemy też, jak drużyna Górnika gra. Od dłuższego czasu trenerem jest trener Broż, więc ten sposób gry mają określony, więc też jakby tutaj jakieś wielkie zmiany nie zachodzą. Wiadomo, że te personalia się różnią, no bo taka jest kolej rzeczy, że te transfery się odbywają. Czy się Górnik wzmocnił, no to się okaże też w lidze, no bo wiadomo, że z tymi transferami też różnie bywa. No oni mają swoje cele, my mamy swoje, będziemy walczyć tak naprawdę.
Jakiego meczu można się zatem spodziewać, tak kolokwialnie mówiąc? To będzie taki mecz podobny jak ten z Cracovią, czyli dziś od początku będziecie bardzo mocno zdeterminowani, czy jednak w związku z tym, że to jest pierwsze spotkanie, to raczej na spokojnie dziś będziecie próbowali to rozegrać?
To myślę, kwestia tego, jak chcemy to spotkanie rozegrać, to już pytanie do trenera. My ten plan musimy dobrze zrealizować. No najważniejszą jakby składową planu i tego, jak on będzie rozliczany, to jest to, czy będzie on skuteczny. Czy pozwoli nam zdobyć te 3 punkty i tak naprawdę to w obecnej chwili, w naszej sytuacji się liczy najbardziej, jest to cel nadrzędny. Co tutaj hejnał jest grany? Czy...
Więc jakby to będzie główne kryterium tego, jak będziemy oceniać to spotkanie w sobotę wieczorem czy w dniach następnych. Na pewno chcemy wyjść na Górnik i grać też fajną piłkę, bo sporo temu poświęciliśmy w okresie przygotowawczym, czy też w Turcji, nad tą grą w ofensywie, która nie ma co ukrywać, kulała gdzieś tam w poprzednim roku, więc nadal chcemy prezentować to, co też prezentowaliśmy w tych ostatnich meczach w tamtego roku, czyli gdzieś ta gra wysoko i poprzez odbiór piłki tych wysokiej, wyżej po prostu na boisku też łatwiej nam kreować sytuację.
Jacek Kiełb to jest taki chłopak, który doświadczony, wiadomo, 32 lata, bardzo grany w Koronie. Pomoże, myślisz, w obecnej formie wam w tej walce na wiosnę?
Nie wiem, w jakiej formie jest Jacek tak naprawdę teraz, no bo też
No mieliście gierkę, tak? Wczoraj?
no rzeczywiście, ale to też kilka minut tak naprawdę. No mnie jakby nikt nie musiał przekonywać o jego umiejętnościach, tak, no bo znamy się nie od wczoraj i wiem, że jeżeli chodzi o te aspekty piłkarskie, no to na pewno wszystko jest na miejscu tak naprawdę, jeżeli forma fizyczna, ja też wiem, że nawet jeżeli tam trenował z drugą drużyną, no to on jest na tyle doświadczonym i świadomym zawodnikiem, że dba o tą dyspozycję, więc kwestia tylko jakiejś tam perspektywy czasu, żeby też odpowiednio wkomponować go w te obciążenia tutaj, ale myślę, że jeżeli dojdzie do podpisania, bo jeszcze chyba żadnej tam oficjalnej wiadomości nie ma, to jest na pewno nam w stanie pomóc zarówno na boisku, jak i w szatni.
To jeszcze ostatnie pytanie, Kuba, o twój kontrakt. Czy coś się dzieje tutaj standardowo?
No to też jakby kolejne pytanie nie do mnie, więc nie będę na nie odpowiadał.
No ale ty miałeś jakiś sygnał po tych ostatnich, nie wiem, tam rozmowy, które się gdzieś tam chyba pod koniec zeszłego roku odbywały. Coś była jakaś kontynuacja?
Nie.
Nie.
A co, Kuba, powiesz o tych dwóch nowych Anglikach i Cezariczu? No bo rybę znamy.
No tak samo myślę, że ta weryfikacja to zawsze jest mecz mistrzowski, czyli rozgrywki Ekstraklasy, bo mistrzów treningu mieliśmy już tutaj, mieliśmy też kilku i również odwrotna sytuacja miała nieraz miejsce, że ktoś nie wyglądał potencjalnie na papierze na wzmocnienie, a potem się okazywało, że jednak dawał radę na boisku i liczę, że też tych dwóch chłopaków z Anglii ma na pewno umiejętności piłkarskie na niezłym poziomie i są w stanie się dalej tutaj rozwijać też, bo to myślę nie są jeszcze zawodnicy gotowi na tyle, żeby rywalizować co parę dni tak naprawdę, bo też ten terminarz teraz będziemy mieli dosyć napięty o ligowe punkty, ale w perspektywie czasu myślę, że może być z nich pożytek i na pewno Johnny, który tutaj już miał jakąś styczność z polską piłką, bo występował tutaj w czwartej lidze. Na pewno tutaj ten potencjał jest, on też jest młody chłopak, na pewno też musi się wzmocnić fizycznie, ale chce pracować, fajnie też widać reaguje Na jakieś wskazówki ze strony sztabu i tak dalej. Jeżeli chodzi o Dishona, to naprawdę takie, myślę, miłe zaskoczenie. Też sporo osób o tym już wspominało, że wiadomo, jak to zostaje odbierane, że Korona tam testuje zawodnika z szóstej ligi angielskiej, no to nie idzie jakiś tam super fajny przekaz, ale naprawdę chłopak potrafi grać w piłkę, piłka mu absolutnie nie przeszkadza i myślę, podobny kazus, jeżeli troszeczkę może obycia, bo tutaj też to mityczne przygotowanie fizyczne, to często się o tym mówi tak naprawdę, ale jeżeli ktoś umie grać w piłkę, to po prostu umie grać w piłkę i sobie to sobie poradzi, czy tam będą go próbowali kopać, czy nie, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, więc liczę na to, że się odnajdą. Jeżeli chodzi o Bojana, no to na pewno mamy wakat tutaj z przodu, więc zawodnik do tej ofensywnej formacji jest nam potrzebny. Zagrał w dwóch sparingach, strzelił 2 gole, więc mam nadzieję, że tą dyspozycję przełoży na ligę.
STS Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.